Witajcie na kanale V NAV. Kilka dni temu LOT podpisał strategiczną umowę z firmą Airbus na dostawę czterdziestu samolotów Airbus A dwieście dwadzieścia w wersjach sto i trzysta oraz dodatkowo opcję na zakup kolejnych czterdziestu czterech maszyn, co może zwiększyć flotę do osiemdziesięciu czterech sztuk. Kontrakt podpisano podczas targów Paris Air Show dwa tysiące dwadzieścia pięć w obecności przedstawicieli rządu polskiego. Pierwsze maszyny trafią do nas w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, a pełna realizacja zamówienia potrwa do dwa tysiące trzydziestego pierwszego. Dlaczego wybrano Airbusa? Powodów było kilka. Przypomnijmy, że Airbus konkurował tu z Embraerem, który oferował model S sto dziewięćdziesiąt pięć E dwa. Jednak Airbus zaoferował lepsze warunki finansowania i leasingowania, a także współpracę technologiczną. Produkt Airbusa wydaje się też być bardziej dopasowany do potrzeb lotu. No i nie zapomnijmy tutaj o względach geopolitycznych. Jakie znaczenie dla lotu mają nowe maszyny? LOT potrzebuje zmodernizować swoją obecną flotę i zastąpić starsze maszyny Embraer pierwszej generacji. Drugi powód to przygotowanie się do obsługi Centralnego Portu Komunikacyjnego, czyli C P K, oraz wzmocnienie pozycji P L L LOT na rynku europejskim. Skoro wybrano Airbusa, pora dowiedzieć się o nim czegoś więcej. Jaka była historia Airbusa A dwieście dwadzieścia? Pierwotnie Airbus A dwieście dwadzieścia był projektem kanadyjskiego producenta Bombardier Aerospace i nosił nazwę C-Series. Program został uruchomiony w dwa tysiące ósmym roku, a jego celem było stworzenie nowoczesnego samolotu wąskokadłubowego, który wypełni lukę między regionalnymi odrzutowcami a większymi maszynami takimi jak Airbus A trzysta dwadzieścia czy Boeing siedem trzy siedem. Bombardier zaprojektował dwa warianty. C S sto, czyli obecnie Airbus A dwieście dwadzieścia sto. Był on przeznaczony dla około stu do stu dwudziestu pasażerów oraz druga wersja C S trzysta, obecnie to jest Airbus A dwieście dwadzieścia trzysta. Jest to większy model dla stu trzydziestu do stu sześćdziesięciu pasażerów. Pierwszy lot C S sto odbył się szesnastego września dwa tysiące trzynastego roku, a C S trzysta wzbił się w powietrze dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Certyfikacja nastąpiła odpowiednio w dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące szesnastym roku, a pierwszymi operatorami był Swiss Global Airlines, który zamówił maszyny C S sto, i Air Baltic, który zamówił maszyny C S trzysta.
Mimo innowacyjnej konstrukcji, Bombardier miał trudności finansowe związane z kosztami rozwoju programu C-Series. W dwa tysiące siedemnastym roku amerykański Boeing oskarżył Bo-, Bombardiera o dumping cenowy, co doprowadziło do nałożenia ceł na import C-Series do U S A. W obliczu tych problemów Bombardier zdecydował się na sprzedaż większości udziałów w programie C-Series. W lipcu dwa tysiące osiemnastego roku Airbus przejął pięćdziesiąt przecinek zero jeden procent udziałów, zmieniając nazwę samolotu na Airbus A dwieście dwadzieścia. Bombardier zachował trzydzieści jeden procent udziałów, a pozostałe dziewiętnaście procent należało do rządu, e, prowincji Quebec w Kanadzie. Jeśli chodzi o, e, wkład Bombardiera w projekt, to Bombardier zaprojektował praktycznie całą konstrukcję samolotu, wprowadzając kilka kluczowych innowacji, między innymi nowoczesne skrzydła z kompozytów węglowych, które poprawiają aerodynamikę, aluminiowo-litowy kadłub, który jest lżejszy niż tradycyjne konstrukcje. Samolot wyposażył w silniki Pratt and Whitney P W tysiąc pięćset G, które zapewniają o dwadzieścia procent niższe zużycie paliwa, oraz zaprojektował kabinę w układzie siedzeń dwa plus trzy, który zwiększa komfort pasażerów, chociaż z tym, y, nie wiem, czy bym się zgodził. Sądzę, że na pewno ma to wpływ na to, ile pas-, ilu pasażerów, y, może wziąć na pokład. Natomiast jeśli chodzi o Airbusa, po przejęciu projektu, y, Airbus wprowadził kilka zmian. Y, przede wszystkim op-, zoptymalizował produkcję, y, ponieważ nie chciał, aby, y, był dla niego zamknięty rynek amerykański. Stworzył drugą linię montażową w Mobile w Alabamie. Kolejną wprowadzoną zmianą była integracja z systemami Airbusa, co ułatwiało sprzedaż i serwisowanie. Airbus zainwestował również w rozwój wersji biznesowej. W dwa tysiące dwudziestym roku Airbus zaprezentował A C J dwa tysiące dwadzieścia, luksusowy wariant A dwieście dwadzieścia sto. Obecnie Airbus A dwieście dwadzieścia jest jednym z najbardziej nowoczesnych samolotów, samolotów wąskokadłubowych. Do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Airbus dostarczył ponad czterysta dwadzieścia egzemplarzy, a liczba zamówień przekroczyła dziewięćset sztuk. Najwięksi operatorzy A dwieście dwadzieścia to Delta Airlines, y, ze Stanów Zjednoczonych, która posiada siedemdziesiąt dziewięć sztuk, Air Baltic z Łotwy pięćdziesiąt sztuk, JetBlue Airways U S A czterdzieści siedem sztuk i Air France czterdzieści cztery sztuki.
A dwieście dwadzieścia jest uważany za bezpieczny i ekonomiczny, a jego przyszłość wygląda obiecująco. Airbus planuje dalsze ulepszenia, w tym poprawę aerodynamiki, zwiększenie efektywności paliwowej. Biorąc to wszystko pod uwagę oraz y, obecną sytuację geopolityczną, której nie można pominąć, wydaje się, że wybór Airbusa jest słuszny i tylko kwestia czasu, kiedy będziemy mogli latać tymi wspaniałymi maszynami. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Jeśli Wam się on podobał, proszę, dajcie łapkę w górę i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Cześć!